Myself, you didn't.
Mam nadzieję, że to nie będzie jakiś ten prześmiewczy, że za chwilę będzie kurwa taki nabity, kurwa, wiecie, ciemnoskóry. <laughs>
Deserve me at all.
No urósł, kurwa, urósł. Przymasował, masa wleciała. Ładnie, dobrze.
Najgorsze, co zrobiłem.
Co to kurwa jest? Co to kurwa? Skąd tu się to wzięło? <laughs> Ja pierdolę. Kumacie tej, kurwa. Ja jej nie subskrybuję, patrzcie, to jest niemożliwe, nie? Ludzie tam kurwa puf, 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 puf. A później wyskakuje ci taki chłop, kurwa. <laughs> Ja pierdolę.